Jeszcze w tym filmu chciałbym zrobić giveawayka na 3 dynietnice. Jest to dynietnica na wodę, naturę oraz energię. Jedyne co trzeba zrobić, żeby wygrać, napisać biuro dział plus wynik w komentarzu, zostawić subskrypcję na moim kanale, udostępnić ten film, zostawić łapeczkę oraz najlepiej oglądać do końca. Jeśli będziecie oglądać do końca, to wtedy zwiększa waszą szansę na wygraną. Oglądając do końca macie większą szansę na wygraną, więc radzę oglądać wszystkim do końca. Jeszcze tutaj przedstawię, że to są rzeczywiście dyniki na takie żywioły. Proszę bardzo, woda, natura oraz energia. A już bez dłuższego przedłużenia zapraszam wszystkich do oglądania. Wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. W tym odcinku, tak już zawsze widzicie po tytule, będziemy sobie wyrzucać dynietnicę na dany żywioł. W tym razem wyrzucimy sobie dynietnicę na wodę, którą właśnie tutaj też także mam w swoim ekwipunku. Mam po jednej sztuce każdej z dynietnic, więc jeśli przy pierwszej osobie załóżmy ktoś mnie skamuje na dynietnicę, oczywiście na wodę, wtedy po prostu będziemy wyrzucać przy następnej osobie dynietnicę na inny żywioł, który sobie po prostu wybiorę albo na naturę, albo po prostu na energię. Tak to wygląda. Jeśli chcecie następny taki film, pamiętajcie, 300 łapeczek, 24 godziny i od razu leci kolejny odcinek jutro, bądź za 2 dni zobaczymy jeszcze, jak to będzie. Teraz oczywiście będą odcinki regularnie, chciałbym jeszcze ogłosić za niedługo wam nowy projekt, który się pojawi na moim kanale, więc zaraz po prostu śledzić mój kanał, będzie jeszcze info co i jak, dlatego też taka była lekka tutaj przerwa między filmami. Teraz film będą się pojawiać normalnie co 2 dni, nie będzie żadnych tutaj przerw. I jeszcze raz wspomnę, że po prostu wyrzucamy dzisiaj dynietnicę. Wyrzucamy dzisiaj dynietnicę na wodę i mówimy, że zaraz wracamy, więc tak to wygląda. I chciałbym jeszcze wspomnieć, że wszystkie wyniki giveawaya pojawią się, po tym odcinku pojawią się w komentarzu wyniki giveawayka z poprzednich dwóch filmów, więc po prostu zerknijcie sobie tam, a ja już wszystkich zapraszam do oglądania. Dobrze, jesteśmy przy pierwszej osobie, którą będziemy... Jest to Floriaci, coś takiego. Dobra.
Halo.
No, siema, siema.
No a kogo ty oskamowałeś z tej dymietnicy na wodę?
Ja nikogo nie oskamowałem, co ty mi mówisz tutaj? O co ci chodzi?
Aha, no okej.
No ale czemu mnie tak osądzasz? To jest niemiłe bardzo, bo mi jest smutno teraz. Boję się.
No dobra, no to sorry.
No, ja myślę, a gdzie idziemy się tradować, bo... Ale nie skamuj, proszę.
A chcesz budowanie?
Tak, chcę budowanie i lidera. <laughs>
Nie da się dawać lidera.
Jak to się nie da?
Normalnie.
No dobra, a dasz budowanie chociaż?
Tak, dam budowanie.
Okej, okej. Okej. To pokaż, co masz z trade'a i co mi możesz dać za tą super dynietnicę na wodę. Ona jest Legacy w dodatku. Zaraz zobaczymy, czy jest Legacy.
A ile ma perek, że jest Legacy?
Ale nie. 5? <laughs>
To nie jest Legacy, bo Legacy są tylko od 4 perek.
No co ty gadasz za głupoty? Dobra, słuchaj. Co masz do mnie na trade'a? Bo ja już nie mam czasu na ciebie, już mnie denerwujesz. Ja ci mówię, że jest Legacy, jest Legacy.
200, 100 słońca i 100 wydajnych.
100 słońca? Nie, 200 słońca. Za to ma być. I 50 wydajnych. Pasuje ci?
No pasuje mi.
Ale 201 słońca chcę. <laughs>
A, no to dobra, no to już.
No, to wyrzucaj. O ty!
A już jest 200.
O ty skamerze, o ty!
No i wyrzucam jeden. I wyrzucam jeden.
Okej. Okej, to za to chcę.
No widzisz? I wydajne.
Okej, to za to chcę trade'a. Tylko pasuje ci, dobra, a wydajny na pewno jest 50? A dorzuć jeszcze, dobra, nie, bo ty mnie, nie wiem, z wydajnymi akurat nie sprawdzę, bo ty mnie pewnie chcesz wkręcić, ale słońca rzeczywiście jest, a jak przechodzimy?
Tak.
Jak ty chcesz przejść w ogóle?
Bokiem.
O, okej. Wyrzuć go, no co ty chcesz mnie zeskamować? <laughs> Tak ci ziomek jeszcze wszedł.
<laughs> Siema, Nitrox.
No, już skamujesz, wyrzuć go, no wyrzuć go, bo ty już skamujesz mnie, no weź go wyrzuć.
Ale co?
No wyrzuć go, bo on skamuje.
Mojego kolegę?
Tak.
Nie, no to on przypadkowo dołączył.
No wyłącz odkurzacz, stary! Wyłącz odkurzacz! Halo!
To nie u mnie. To nie u mnie.
Halo! No halo, nie odkurzaj tak! Halo!
Dobra, on już wyszedł.
Stary! Ale ci szumi mikro!
To nie u mnie.
Ale ci szumi mikro, stary, no co ty robisz?
To ty chłopie dzbanie.
No, wyłącz ten odkurzacz!
Rudy. To nie ja.
No wyłącz!
To nie ja.
Słyszysz? No wyłącz odkurzacz, halo! Halo!
Ała, moje uszy.
No co ty zrobiłeś, stary, no kurde, no co ty odwalasz tu, no?
O, dobra. Ej, ale to nie ja, kolego.
No jakieś sobie żarty chyba strugasz tutaj już. Naprawdę, jeszcze odkurzacz.
Ej, ale to nie ja, to mój kolega był.
Mama ci z odkurzaczem wchodzi, no w ogóle ja nie wiem, co ty robisz. Dobra, słuchaj, co masz?
No, wyrzucaj.
Dobra, to ja tą dynicicę już wyrzucam, okej? No wyłącz odkurzacz, stary!
Mhm.
Słyszysz?
Ej, a czemu ty to włączasz?
No wyłącz odkurzacz!
Myślisz, że ja głupi jestem? Ja to wszystko nagrywam. Ja to wszystko nagrywam.
Stary, no wyłącz odkurzacz, no co ty robisz, chłopie? Dobra, słuchaj, wyrzucam tą dynietnicę i tu już się ze mną nie kłóć, ale nie włączaj tego odkurzacza, bo ja nic nie słyszę. Dobra, masz, proszę bardzo.
To nie ja, dzbanie.
Poczekaj, ty dzbanie w ogóle mnie... Dobra, słuchaj, ja tutaj wyrzucam. Dynietnica na wodę, przechodzimy? Ale ty skacz, no co ty, stary, no tak stoisz w miejscu. Dobra, już tych wydajnych nie dawaj, ale zostaw chociaż słońce. Masz skakać i mieć budowanie kliknięte. Wyrzucona, dynietnica na wodę, idziemy. No ty skamerze! O ty skamerze, jeszcze!
A.
Stary, tak się nie robi, tak się nie robi. Dobra, jeszcze raz zrobimy trade'a. Jeszcze raz zrobimy trade'a, ale poczekaj.
Nie, ja mogę ci dać tylko 200 słońca, bo to jeden słońca mi się...
Dobra. Słuchaj.
Nie, ja to muszę, bo ja mam 201 ogólnie, a ja chcę jeden słońca tu zostawić.
Słuchaj. <laughs> Dobra, słuchaj, poczekaj. No mama, wyjdź z pokoju!
Ja chcę jeden...
Dobra, zaraz wracam, stary. Mama mi odkurza w pokoju, czekaj, zaraz będę. <laughs>
No dobra, dobra.
<laughs> I tutaj nas kolega kiknął, chyba będzie już go słychać, no proszę bardzo, kiknął nas. Straciliśmy tą dynicę, poszliśmy na ZW. Chwilowe.
Essa, Essa, mam
Ja nie mogę, po prostu mnie to rozwala taka reakcja. Wchodzimy jeszcze raz do niego oczywiście. Essa, mam dynkę na wodę. Powiem, że pozdrowił YouTube'a. <laughs> No trochę beka, beka z chłopa. Zawsze lubię te reakcje słuchać. Poczekaj chwilę na mnie. Coś mnie wywaliło. <laughs> Więc dobra, po prostu widzimy się już w gierce, jak już wejdę do gry. Halo, halo, coś mnie wyrzuciło z gry, halo. Halo.
Ej, no, wyrzuciło cię z gry, wiesz?
Halo, no, wyrzuciło mnie z gry, co się stało?
Nie wiem, wywaliło cię z gry, czaisz?
A gdzie moja dynka?
Ja nie mam jej.
Jak to nie masz? To gdzie ona jest?
Ja nie wiem. A masz na trade'a dynkę?
No.
Bo mieliśmy się trade'ować.
Stary, no czemu mnie skamujesz? Ale robisz skama tutaj.
Co? Ja?
No poczekaj chwilę, mama mnie woła.
Komu? No dobra, git.
No, mama znowu mnie odkurzała. Słuchaj, no ale to przecież to ty ją wziąłeś.
Nie.
No słyszałem, jak mówiłeś Essa, mam dynkę.
No mówiłem, no.
No oddaj proszę.
No dobra, ale jak dasz mi jeszcze taką dynkę, którą masz w ręce, bo inaczej się nie trade'uje.
Proszę. Dobrze, ale jak dasz pierwszy? No weź proszę, no. No proszę, no oddaj.
No ja wyrzucę. No ale to dopiero jak ten, po trade'zie, po trade'zie.
No proszę, no oddaj mi, no weź już nie skamuj mnie, no naprawdę, ja mam 11 lat, no a ty mnie skamujesz, no to była moja ulubiona.
Po trade'zie, mordo.
Proszę.
Ale ty masz jeszcze trzy takie.
No ale to była moja ulubiona, no oddaj. <laughs>
To ja ci oddam po trade'zie, dobra? Po legit trade'zie, bo...
No nie, no weź, no bo ty skamujesz mnie znowu. Jeszcze mama mi wchodzi z odkurzaczem ciągle, bo mi chce odkurzać.
Nie. Nie, ja nie, ja nie. Wiesz co, ja nie daję ci słońca, ja mogę ci dać...
No. Patrz, mam takie dwie jeszcze.
O!
Trzy.
Tyle?
Tak, mam takie trzy.
A chcesz taką najrzadszą broń w grze prawie?
Ale on mnie...
Taką legaskę?
Powiem szczerze. Zrobimy sobie taki test, to wam udowodnić, że on chce mnie oskamować i nie patrzy nawet na to, że to jest...
Chcesz taką, nie tą, co mam w ręce, tylko
Nie zważając na moje słowa, po prostu dzisiaj sprawdzimy jedną osobę i dam się oskamować na wszystkie dynki, albo nie wiem, coś spróbuję takiego zrobić, że się zobaczyli rzeczywiście, żeby uważać naprawdę, bo nikt wam nie popuści, nawet nie odda. No dobra, co jeszcze mówiłeś, bo mama mi znowu wbiła. No.
orzeł bielik na 8 perek.
O! No się, pokaż go tutaj blisko. Ja sobie go zobaczę.
No widzisz tutaj widzisz?
No tu.
Tu jest.
Taką dynkę ci dam.
Nie mogę, no dobra, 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 gitara.
Okej. Dobra, wyrzucimy sobie tą dynkę na ogień, bo ona jest mniej cenna, żeby tutaj nie stracić, ale zobaczymy, co on zrobi.
No to ci wyrzucam go tu.
Okej, to ta dynka jest 130. Okej, dobra. Proszę, taka.
To przechodzimy, no to dawaj, no to przechodzimy.
Dobra, okej, to przychodzimy. Mama, już idę, już idę, no mama, nie wchodź z odkurzaczem!
No wyjdź stąd! Halo! Poczekaj, mama mi weszła z odkurzaczem, poczekaj!
No dobra, to ja stoję, ja będę sobie poczekam sobie, dobra?
Dobra, dobra, jestem, jestem, jestem. Już mama wyszła.
Widzisz, masz dowód, że tobie nic nie zabrałem. Widzisz, masz dowód. Ja nie mam tamtej dymietnicy.
No gdzie mój orzeł bielik? Ej, on zniknął!
Serio?
No? Gdzie on jest?
Ale ja mam drugiego, to może jeszcze się wytradujemy.
Jeszcze za jedną dynkę?
Co?
Jeszcze jedną dynkę chcesz?
Tak.
No ale ja nie wiem, co się dzieje dzisiaj w tą grę. Bo dobra, to ja idziemy na następnego trade'a, chodź.
No ja też.
Poczekaj. O, zamykaj.
No dobra, spoczko.
Teraz ci dam taką na energię.
No to ja daję takiego.
Patrz, taką na energię.
Dobra, ja mam takiego sokoła tutaj, widzisz?
Patrz.
To przechodzimy?
Tak. Wow! Jakie super! <laughs> Ej, oddawaj moją dynkę! Oddawaj ją.
A czemu?
No oddawaj, no bo ja nie chcę go.
Przecież orzeł bielik na 8 perek.
Nie, to jest scam! Oskamowałeś mnie, oddawaj to! Oddawaj to!
A masz jeszcze dynkę? Masz jeszcze dynkę?
Oddawaj to! No mam jeszcze!
Okej, ale...
Mam jeszcze dynki, a co?
Dobra, no to dobra, no to ci oddaję. Która to? 8 dwójka, tak?
Tak, 8-2.
O, proszę.
No.
Widzisz? Proszę. Widzisz?
O.
Nie jestem z kamerą. Jak ci wszyscy z Discorda.
Nie jesteś, no! Nie jesteś. Okej, patrz, jeszcze mam takie dwie. Jeszcze mam takie dwie. Takie dwie.
To daj mi swoje wszystkie dymie... No, daj mi swoje wszystkie dymy.
To są moje wszystkie.
Pokaż je.
To są moje wszystkie. To są na naturę.
No to daj mi te twoje wszystkie.
Ale masz mi coś dać. Nie, i masz nie skamować. Ja to takie tylko dwie mam ostatnie. To jest na energię i to jest na naturę.
O, dobra. To dam ci kocura 130 modowanego.
A mogę. Ale poczekaj, stój tam, stój tu, stój tu! Ej!
Weź se, weź se, weź se.
Ale kłamiesz!
Widzisz? Modyfikacja jest. Widzisz?
No oddawaj, to nie jest modyfikowane, oddawaj to!
Modyfikacja jest na nim. Jest!
Nie jest, oddawaj!
Jest modyfikowany kocur.
Nie, oddawaj! Oddawaj!
To masz.
Ale dwie!
Masz.
Ale dałeś inne! <laughs>
Ale ja mam tylko dwie w ekwipunku.
Ale to na 8-2 miałeś dać!
A to nie jest scam.
Jaki nie scam?
To kocur to modyfikowany. Dobra, zrobię z tobą trade'a za decymizator 9000 na 5 perek na energię.
Dobra. Ej! Nie mam moich dyniek! Nie mam moich dyniek! Gdzie są moje dynki? Ej!
Co?
Gdzie są moje dynki?
Ja mam tylko dwie twoje dyń.
Gdzie są moje dynki? Gdzie one są? Ej, poczekajcie, chcę zobaczyć, czy on weźmie i się nie przyzna. Ej, gdzie są dynki? Masz je czy nie?
Nie, ja mam tylko dwie, które mi dałeś.
Boże, ale to jest skamer naprawdę. Nie wiem, dawno takiego skamera nie trafiłem. Naprawdę, ja nie wiem, co się dzieje z tymi ludźmi.
A co, a nie ma dyniek? Co się stało?
Ja nie wiem, co się dzieje z tymi ludźmi, że oni tak naprawdę skamują.
Ej, no bez kitu, ja ich nie mam, serio. Ej, serio, ja ich nie mam.
Ale no nie kłam, no wiedziałem, że je masz.
No, mam tylko jedną, bo tutaj se leżała.
Dobra, słuchaj, wiesz co, będziesz dzisiaj na YouTubie, ale po prostu żenujący jesteś.
Mam tylko 8-2.
Ja nie jestem taki głupi, chłopie, będziesz dzisiaj na YouTubie, Firebug, nie wiem, czy kojarzysz. No naprawdę, jak można robić z siebie takiego gościa, który próbujesz mnie oszukać na rzeczy do ratowania świata?
Mówiąc, że ich nie masz, chłopie, widziałem, że specjalnie wyrzuciłem tutaj dwie dynki, które przed chwilą wziąłeś. Jedną dynkę, żeśmy...
Nie jesteś firebugiem.
Tak, jestem Firebug, wpisz. Przed chwilą wyrzuciłem w tamtym boksie jedną dynkę, tak samo żeś wziął i słyszałem, mam to nagrane i dzisiaj będziesz na YouTubie jako najgłupszy skamer na świecie, bo nie umiesz nawet skamować. <laughs> No to oddajesz dynki czy nie?
Mhm, tak. No to... Nie, nie daję ci dyniek, bo nie jesteś firebugiem.
To wiesz co, tym, gdyby nie był po prostu youtuberem, to by mi nie oddał, już sami widzicie, więc no trochę kiepsko.
Dobra, to ja ci to oddaję, sorry za skama.
<laughs> No i sami widzicie. Proszę bardzo.
Weź, trzymaj te dynki.
Nie, wiesz co, po prostu przykro mi się cię robi, ale i tak będziesz się na YouTubie. I zobaczą wszyscy, jaki jesteś i już nie będziesz miał...
Ty jesteś kamerkiem.
Ty jesteś skamerek, to ty mnie skamowałeś 4 razy.
Ta, to jakieś twoje nowe konto, co?
Jakie nowe konto? No ja mam konto do nagrywania odcinków.
No, krążek jakiś.
No to są moje konto do nagrywania odcinków.
No to nie wiem, to konto. Myślisz, że głupi jestem, bociek?
Ale jaki moje konto? No to jest moje drugie konto do nagrywania filmów.
Ta, no zawsze na Firebug nagrywasz.
Nie, nie, zobacz sobie.
Ja oglądam, więc nie kłam.
Tak, oglądasz, no to jakbyś oglądał, to byś wiedział, że nie nagrał na Firebugu, tylko... Wszystkim za oglądanie do końca. Chciałbym tutaj poruszyć ten temat właśnie tego skamera. Generalnie, wiadomo, odcinek nie jest ustawiony, żeby tutaj nie było zbędnych komentarzy od niektórych osób. Nie wiem, czy nazwę odcinek tak, jak chciałem na początku i czy nie zmienię lekko początku jako filmu, bo po prostu takie zachowanie skamera jest trochę dziwne i nie wiem, czy dam po prostu inny tytuł. Ogólnie, no radzę po prostu uważać, bo naprawdę skamerzy próbują jakby zadziałać jak najlepiej, żeby po prostu was oszukać. To była osoba, która po prostu nie miała skamować, jak sami widzieliście. No nie potrafił, chciał po prostu wyłodzić bardziej itemki niż mnie okraść. To było bardziej wyłudzenie, czasami tam, no raz mnie okradł, wiadomo, i się tego nie przyznał, ale to nieważne. Więc po prostu radzę wam uważać, żebyście nie stracili tych broni żadnych. Ja oczywiście wszystko odzyskałem, ale no gdybym nie był youtuberem, to bym tego nie odzyskał. Ja oczywiście, dla mnie to nie jest problem, żeby stracić te bronie, bo chcę wam po prostu udowodnić, że takie osoby jednak są na tej grze. Ale no odzyskałem, to mogę wam to oczywiście rozdać, więc jeśli chcecie wygrać, to pamiętajcie o łapce. Mam nadzieję, że będziecie uważać, będziecie ostrożni, a ja dziękuję wszystkim za oglądanie do końca i do następnego. Trzymajcie się, siemanko!